Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin i witajcie w kolejnym filmiku z Cyberpunka 2077. Dzisiaj chciałem wam pokazać, w jak szybki sposób możecie nabijać punkty na umiejętności Zimna krew. W Zimną krew znajdziemy w opanowaniu, jest to właśnie ta zakładka i dzisiaj chciałem wam przedstawić, jak szybko nabijać postępy w umiejętności właśnie Zimna krew, tak żebyście wszystkie te nagrody tutaj mogli szybko odblokowywać. Teraz tak, generalnie, żeby móc expić zimną krew, musimy na początku wrzucić sobie jeden punkt, co najmniej jeden punkt w umiejętność pasywną właśnie Cold Blood, zimna krew, jak zwał, tak zwał, która uaktywnia się w momencie, kiedy pokonamy przeciwnika. Ja już ją mam ustawioną na maksa, dlatego mogę sobie pozwolić, dlatego po prostu moja zimna krew trwa już 10 sekund i oczywiście są też umiejętności, które mogą jakby tą zimną krew też przedłużyć, ale chodzi o to, że w momencie, kiedy pokonacie przeciwnika, to ta zimna krew wam się po prostu załączy. I gdy ta zimna krew jest już w stanie aktywnym, czyli że macie te 10 sekund tego efektu nałożonego, to w momencie, kiedy będziecie zabijać kolejnych przeciwników, to XP, to doświadczenie, tutaj ten pasek, po pokonaniu kolejnych przeciwników będzie wam się zapełniał. I teraz jak szybko nabijać właśnie tutaj ten pasek, żeby te levele były w dosyć szybki sposób. Ja ogarnąłem taki sposób, że w momencie, kiedy zabijam grupkę przeciwników, to oczywiście pamiętajmy o tym, że mam jeszcze zamontowany wszczep, który się nazywa analiza celu. Ten wszczep, w sensie ta modyfikacja do wszczepu właśnie optyki jest o tyle fajna, że w momencie, kiedy zabijecie grupkę przeciwników, to ta grupka przeciwników tak naprawdę leży jeszcze przytomna. Oni po prostu sobie leżą, nic nie mogą zrobić i są tak naprawdę do dobicia. I gdy mamy ten modyfikator tutaj załączony, to nawet od obrażeń hakerskich, od hakowania możemy spowodować, że właśnie ci przeciwnicy będą się tak kulać. I co teraz robimy? Jeżeli powiedzmy, że ja tutaj mam na minimapie 6 przeciwników, to teraz po prostu wystarczy, że tych ludzi po prostu sobie tutaj dobiję, więc uderzam raz. Jak widzicie, mamy pasek na 12 sekund jeszcze załączonej zimnej krwi. Teraz dobijam kolejnego i ten exp mi cały czas rośnie w zimnej krwi. Jak widzicie, dostałem 178 punktów doświadczenia i w momencie, kiedy zabiję kolejnego przeciwnika, to czas efektu właśnie tego Cold Blooda nam się odnawia i możemy cały czas właśnie tak sobie tych ludzi zabijać. Jak widzicie, tutaj było ich 6, nie wiem, czy wszystkich dobiłem, chyba tak. Tak więc, no, dzięki temu sposobowi, jeżeli właśnie eksplorujecie świat, to najlepiej jest właśnie expić to na takich właśnie rozbojach w toku, ponieważ jest tu zazwyczaj grupka przeciwników, która po pokonaniu praktycznie oferuje wam darmowego expa od zimnej krwi, więc dzięki temu możecie bardzo szybko sobie nabić, a jeżeli chcecie sobie to po prostu expić, to po prostu znajdujecie sobie jakąś grupkę przeciwników Oddalacie się na mniej więcej 200 metrów od tej grupki właśnie, po pokonaniu oczywiście, i wracacie z powrotem, dzięki czemu ta grupka wam się znowu pokaże i znowu będziecie mogli ją zabić i robicie tak od nowa, od nowa, aż tej zimnej krwi po prostu nie wbijecie na maksa. Pamiętajcie też o tym, że umiejętność zimnej krwi, jeżeli chcecie wbić na 20 poziom, to musicie pamiętać o tym, żeby również opanowanie, czyli ten atrybut tutaj, również wymaksować na 20 poziom, ponieważ jeżeli my będziemy mieć 10 poziom opanowania, no to zimną krew będziemy mogli tylko wyekspić do poziomu 10, ponieważ w zależności od tego, ile mamy umiejętności tutaj w danym atrybucie, to do takiego poziomu właśnie będziemy mogli wbić te pozostałe właśnie tutaj drzewka. Także miejcie to na uwadze, a ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że poradnik wam się przyda, że będziecie szybciej nabijać właśnie expa do zimnej krwi i dzięki temu będziecie po prostu silniejsi. Jeżeli możecie, to zostawcie suba, lajka bądź komentarz, będzie mi niezmiernie miło, a ja tymczasem się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych poradnikach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.